Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Mieczysław Guzewicz. W imieniu własnym i w imieniu organizatorów chciałem zaprosić na niezwykłe wydarzenie, na rekolekcje weekendowe, które się będą odbywały od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego maja w Krakowie, a dotyczyć będą świętego Józefa, ale pragniemy w trochę inny sposób go przedstawić, czy na niego spojrzeć, w taki sposób, który myślę, że go nie znamy. Chciałbym, abyśmy się przyjrzeli świętemu Józefowi, ale jako mężowi Maryi. Taki jest tytuł też mojej książki, Maryja i Józef, niezwykłe małżeństwo. I muszę powiedzieć, że w momencie, kiedy przygotowywałem tą książkę, kiedy dokonywałem opracowania właśnie tego tytułu i tej książki, to doznałem osobistej fascynacji, bardzo głębokiej fascynacji właśnie tak na nowo postacią świętego Józefa, też sobie głęboko uświadamiając, że wcześniej ja też go nie znałem jako męża Maryi. Wszystko zaczęło się od tego obrazu Matki Bożej Małżeńskiej, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku namalowała pani Urszula Rychlińska. Ja wówczas w dwa tysiące dwudziestym roku przystąpiłem do pisania modlitewnika Cali Twojej Maryjo. To jest pierwszy kompletny modlitewnik małżeński, ale pisząc ten modlitewnik bardzo mocno do mnie, do, do mnie dotarło, że przecież my małżonkowie, wznosząc modlitwy do Maryi, mamy przed sobą najlepszą adresatkę naszych modlitw dotyczących małżeństwa, ponieważ ona sama żyła w małżeństwie. My jej też takiej nie znamy. I wtedy właśnie zapragnąłem, aby pokazać małżeństwo Maryi i Józefa, a więc co za tym idzie dla nas, mężczyzn świętego Józefa, pokazać Józefa jako męża Maryi. Bardzo się na tę rekolekcję cieszę, bardzo, i mam taką ogromną nadzieję, że wielu z nas przyjedzie. Pan Bóg bardzo tego chce, abyśmy poznawali Józefa i poznawali właśnie ich, Maryję i Józefa, jako to naj-, najwspanialsze małżeństwa, małżeństwo w historii ludzkości, w historii świata, a Józefa właśnie jako najdoskonalszego męża w historii ludzkości. Bardzo potrzebujemy takich wzorców, szczególnie właśnie takiego wzorcu, jakim jest dla nas święty Józef. Szczęść Boże!